Skąd pomysł na zorganizowanie takiego nietypowego dosyć spotkania?
Z potrzeby. Z potrzeby mówienia ludziom o tym, że można ratować się, można szukać rozwiązania medycznego, które tak naprawdę nie jest usankcjonowane prawnie. Rozwiązania, które jest bezpieczne, skuteczne i powinno być ogólnodostępne. Uważam, że skoro mi się udało tę walkę wygrać i życie dziecka uratować, albo wygrać, albo wygrać to życie dziecka, to trzeba o tym mówić głośno, bo ludzie o tym nie wiedzą. Dotarłam do takiej wiedzy, która pozwoliła mi uratować dziecko, więc myślę sobie, że każdemu się należy i nadzieja, i szansa na to, żeby, żeby żyć po prostu, żeby żyć.
Że dzięki marihuanie wygrałaś życie swojego, swojego syna.
Z pełną odpowiedzialnością za własne słowa, będąc w pełni władz umysłowych i, i praw obywatelskich.
Tyle długo.
Tak. Ponieważ marihuana jest dosyć takim kontrowersyjnym tematem, więc chcemy mówić o marihuanie medycznej w aspekcie medycznym, chcemy mówić o marihuanie medycznej w aspekcie społecznym, chcemy mówić o marihuanie medycznej w aspekcie prawnym również. Jednym takim seminarium tematu nie da się wyczerpać. Uważam, że jest to temat, który, który, który jest ogromny w samym swoim jakby znaczeniu. Ja ufam, że to jest lawina, która już będzie schodziła teraz bardzo szeroką ławą.
My wiemy, że marihuana jest <laughs> naprawdę lekarstwem na wszystko, prawie. My wiemy, że jest to produkt i że mówimy o marihuanie, mówimy o oleju. Firmy farmaceutyczne oczywiście poczuły pismo nosem, jak zawsze. I usiłują nas przekonać, że tylko ten wyciąg z marihuany w postaci tabletki jakiejś, jakkolwiek się to nazywa, jest w tej chwili na rynku chyba cztery, to jest właśnie to. No nie jest to. Nie jest to. Bo to jest w czystym oleju, tak jak to zostało stworzone w roślinie. No to jeśli by teraz w tym oleju sztucznie wytworzonym włożyć wszystkie pozostałe substancje, które wiemy, że działają synergistycznie, to wrócimy z powrotem do oleju z konopi. Więc czy nie lepiej jest używać olej z konopi? Oczywiście, że lepiej. I to się dzieje. Ten proces oczywiście trwa. Tragedia tego wszystkiego polega na tym, że to wszystko w Polsce dzieje się w podziemiu. To nie ma tak, że nie leczy się ludzi, że nie stosuje się marihuany w sensie oleju. Nie ma tak. To jest. Tylko dlaczego w cywilizowanym kraju w dwudziestym pierwszym wieku tego typu działania muszą być w podziemiu?
Wiemy o tym, że odpowiednie podawanie witaminy C i innych produktów, i innych preparatów, innych substancji razem jest niezwykle pozytywne.
Bo są za skuteczne.
Ale tego nie wykona się w szpitalu, bo nie wolno. No więc czy medycyna w dwudziestym pierwszym wieku, żeby ratować życie człowieka, musi zejść do podziemia? Mówimy tu w większości o nowotworach, bo to jest najstraszniejszy rodzaj, powiedzmy, choroby takiej, która no, wielokrotnie uważana jest za wyrok, chociaż oczywiście żadnym wyrokiem to nie jest, ale w tym przypadku mamy bardzo dobry przy-, przykład. Najlepsza ilustracja, y, no nie użyję, nie, użyję tego słowa, głupoty ludzkiej. Najlepszy przykład. To jest to, co na mojej stronie internetowej opisałem pod zakładką nowotwory. Wielu z Państwa to wie. To nasz rząd zaakceptował strategię walki z nowotworem, strategię, która jest oparta na tym samym, co było w Stanach Zjednoczonych. Na takiej samej strategii, na tych samych metodach właściwie. W Stanach Zjednoczonych oficjalnie już się mówi, że wojnę z nowotworem przegraliśmy. Znaczy oni. Została przegrana ta wo-, wojna z nowotworem, stosując określone metody. Teraz u nas mówimy, my zastosujemy te same metody. Dlaczego? Dlatego, że w Stanach Zjednoczonych odniesiono spektakularny sukces. No to coś się tu nie zgadza. Może nie znają angielskiego, nie wiem tego, ale <clears throat> my mówimy o tsunami nowotworowym, o, mówimy o tsunami stwardnienia rozsianego w tej chwili. My mówimy tutaj o substancji, która jest zakazana. No, substancja znana od pięciu tysięcy lat, tak dobrze mówię, a może więcej? Substancja znana od pięciu tysięcy lat, sub-, substancja, która jak słyszeliśmy, a rzeczywiście tak jest, ja namawiam do kupienia książek edukacyjnych tych, e, substancja w zasadzie jej nie można przedawkować, bo się nie da. A leczy. To dlaczego zabronić jej używania? W tej chwili bardzo dużo osób, mu-, kiedy mówi się o marihuanie, widzi ćpunów. A przecież to tak nie musi być. Produkcja oleju z konopi jest banalnie prosta. Jest tylko kwestia właśnie na to, na co tu prelegenci zwracali uwagę, jest tylko kwestia tego, ile tego nieszczęsnego T H C tam ma być.
Bo jeżeli to przynosi pacjentowi ulgę i świat wygląda mu lepiej i potrafi się śmiać z tego powodu, to czemu nie? To czemu nie? Proszę? Apetyt ma, tak. Przecież <clears throat> pacjenci nowotworowi, jak Państwo wiecie sami, bardzo często umierają nie z powodu nowotworu, tylko z powodu jego leczenia. I, i, i wiemy o tym, bo przecież środek chemioterapeutyczny sam w sobie jest y, kancerogenny. Radioterapia, przecież to są silne, jest to silne promieniowanie jonizujące, które w strategii nowotworowej napisano, trzeba jego unikać, bo wywołuje nowotwory. Jeżeli my mamy środek, który jest tak banalnie prosty do wykonania, bo to jest prościutkie. Przecież olej z konopi można wykonać w ciągu jednego dnia tyle, że ho, ho. I nam się tego zabrania, to kto jest temu winien? Kto jest temu winien? Fajnie z Maxem poszło. Max nie jest jedynym dzieckiem, który oczywiście olej z konopi pomógł. Jeżeli się widzi mężczyznę, a olej z konopi mu pomaga. Jeżeli się widzi mężczyznę, który ma y, jakąś chorobę neurodegeneracyjną, która nie pozwala mu spokojnie stać. On nie jest w stanie zapalić, bo nie może sobie do ust trafić, bo mu ręka o tak lata. Ale jak mu się tą rękę przytrzyma i poda mu się, on się zaciągnie, po trzydziestu sekundach to już jest ten, nie ten sam facet. To prawie tak jak ja. To jest I on zaczyna normalnie funkcjonować, on już mówi, on już żyje. Odzyskał nie tyle świadomość, bo świadomość miał, się okazuje, ale odzyskał normalny sposób jego funkcjonowania. To teraz zabronić tego? No, jest problem, bo ten środek naturalny, jak widzimy, pomaga. I to pomaga rewelacyjnie. Ja znam te przypadki. Nie chcę tu powiedzieć, że biorę udział w podziemiu medycznym. Tego nikt ode mnie nie usłyszy. Ale znam te przypadki. I to, co Państwo słyszeli dzisiaj, to się dzieje. To się dzieje. To, co my dzisiaj żeśmy tutaj oglądali, <clears throat> wyniki tam ze Słowenii, to u nas w Polsce to też jest. Wierzcie mi, że to jest. Tylko w podziemiu. Dlatego, że jeśli by ktoś się wykazał odwagą i zaczął to robić, to bardzo szybko go zamkną za to. I tu coś trzeba zrobić. No jest to ciągle substancja uważana, że jest to narkotyk. Naprawdę To jak to się dzieje, że podajemy straszny narkotyk, straszny, zgodnie z literą prawa, bo podajemy przecież morfinę chorym ludziom, ale dzięki właśnie tego typu spotkaniom jak dzisiaj, dzięki tego typu dyskusjom, gdzie można przynajmniej porozmawiać i nikt tu nie wejdzie, nas nie poaresztuje chyba, to, <clears throat> to o tym przynajmniej trzeba mówić. Tylko że mówienie nie uleczy nikogo. Sprawa marihuany i jej zastosowań medycznych naprawdę jest bardzo mało znana w społeczeństwie. Dlatego, że społeczeństwo zostało tak, że tak powiem, zaprogramowane, że jest to coś tak złego, dotarcie do tych osób, dotarcie do, do prawie każdego człowieka z taką informacją. To nie jest tak, jak nam się mówi, bo i uzasadnić to, to jest właśnie to. Nie ma co gadać, trzeba coś robić. Trzeba coś robić, bo
Niestety medycyna konwencjonalna po dziś dzień nie zna rozwiązania na glejaki i nie ma odnotowanego przypadku ani zatrzymania glejaka, a ja już nie mówiąc o wyleczeniu. Dotarłem do paru odmian, nazw paru odmian medycznej marihuany, yy, stosowanej po prostu w onkologii, w neurologii, przy glejakach i tak dalej. Koncerny farmaceutyczne wszystko robią, żeby niestety blokować jak się da po prostu wdrażanie i rozwijanie dostępu chorym do medycznej marihuany czy ekstraktu z niej. W Unii Europejskiej na przykład, myślę, że wszędzie tak jest, jest, jest taka ustawa, że jeśli pacjenta nie stać na zakup w aptece leku, ma prawo, pisze do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i normalnie otrzymuje zezwolenie na hodowlę krzaków w domu i robienie sobie leku samemu. W momencie, jak za, za, zacząłem stosować olej C B D, Jakub nagle normalnie ożył. Zaczął wstawać z łóżka, zaczął na spacery chodzić, zaczął się śmiać i zaczął jeść, zaczął nabierać chęci do życia, do, do, do działań jakichś. Zaczęliśmy grać we frisbee. Facet, któremu w czerwcu dawali trzy miesiące życia i to jeszcze le-, lekarka sama nie do końca wierzyła, że dociągnie te trzy miesiące, a tu parę miesięcy później on, on, on we frisbee ze mną. Tomografu wykazał, że guz się zatrzymał w rozroście. Po trzech i pół miesiącach na pełnej dawce, ogólnie siedmiu i pół miesiącach na oleju R S O, y, zrobiliśmy tomograf Który wykazał y, brak guza i ani jednej komórki, które były porozsiewane. Nie bójcie się konopi, one nie gryzą, one życie ratują. Nie szukajcie leku na raka. Lek jest, trzeba go tylko zalegalizować. Tego na glejaka.